Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Fox Garden. Odcineczek będzie króciutki, szybki, z ręki nagrany, bez żadnej obróbki. Chciałbym Wam pokazać problem, który dotyka niejednokrotnie wielu kierowców samochodów używanych, a mianowicie problem z zapaleniem. Jak widać, kontrolki się świecą, ale silnikiem się nie da obrócić. Akumulator jest rozładowany, ale jest na to sposób. Dzisiaj jest okazja do tego, żeby przetestować pewne urządzenie, które za Was Wam pokażę i zobaczymy, co to da. Jest to urządzenie zakupione w Lidlu za niecałe 200 zł. No i spróbujemy, przetestujemy to. Kabelki może nie są imponującej grubości, ale może nas to zaskoczy. To jest rodzaj akumulatora, który przechowuje prąd. Dobra, świeci się zielona lampka. Idziemy kręcić. Filmik bez cięć, bez żadnych obróbek. Tak, żeby było wiarygodnie. Proszę bardzo. Silnik pali. Urządzenie piszczy. Należy go odłączyć. Tak samo tutaj wtyczkę. O, nie chcę wyjść, bo jedną ręką. Ok, to by było tyle. Jeżeli tego typu krótkie filmiki Wam się też podobają, myślę, że jest to temat dość praktyczny. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, czy używaliście takiego urządzenia, czy u Was się to sprawdziło. Trzymajcie się, cześć!